Moi drodzy, czasami jest tak, że w naszej wierze dobrze jest, jak coś nas ustawi do pionu. A ta Ewangelia ewidentnie nas do pionu próbuje ustawić. Chciałbym na jej podstawie powiedzieć o trzech rzeczach, konkretnie o takich trzech poziomach wiary, na których możemy być. Obyśmy byli na chociaż jednym. Pierwsza rzecz, pierwszy poziom wiary, to jest poziom prawa. Poziom prawa. Jezus pyta tego człowieka, czy przestrzegasz przykazań? A on mówi, no oczywiście, oczywiście, że przestrzegam. To jest, słuchajcie, pierwszy poziom wiary, na którym możemy być. Czyli moja wiara realizuje się w tym, że ja przestrzegam nauczania Jezusa. Oznacza to, że ja w ogóle nie biorę tego pod uwagę, że mógłbym kiedykolwiek zgrzeszyć ciężko. Nie oznacza, że daję gwarancję, ale ja wewnętrznie podjąłem decyzję, że się nie godzę na mój grzech ciężki. Więc nie mam w głowie takiego przeświadczenia, że no zasadniczo to nie grzeszę, no chyba że bardzo chcę. Zasadniczo nie będę grzeszył ciężko, chyba że ktoś mnie sprowokuje. Zasadniczo nie będę grzeszyć ciężko, no chyba że na przykład mam trudniejszy czas. Że potrzebuję sobie jakoś ulżyć, że zrobię to czy tamto, albo że sobie to usprawiedliwię, że przecież inni robią gorsze rzeczy. No zasadniczo to nie grzeszę, no chyba że bardzo tego chcę. To jest, ten człowiek mówi, nie? Na przykład, że przestrzegam tego wszystkiego, czyli tych wszystkich przykazań przestrzegam od mojej młodości. Czyli, że ja nie daję sobie takiego też okresu w życiu, że na przykład mówię sobie, dobra, dotychczas żyłem dobrze, dotychczas przestrzegałem przykazań, więc teraz mi się należy, żeby w końcu od nich odejść. Na krótko, ale sobie odejdę. Na jakiś krótszy czy dłuższy czas, no już nieważne, ale przecież tyle już się starałem, no to chyba w końcu mogę sobie ulżyć. Mogę sobie użyć życia. Więc zobaczcie, to jest pierwszy poziom wiary. To jest pierwszy poziom wiary. Nie? Czyli problem polega na tym, że żeby na ten poziom wiary wejść, potrzebne jest w ogóle moje nawrócenie. Ja się zwyczajnie muszę nawrócić, żeby wejść na pierwszy z trzech poziomów.
Potrzebuję mojego nawrócenia. Czyli, bo czasami może tak być, że ja chcę być wierny Jezusowi, ale tak nie do końca. Czyli mam w sobie takie przestrzenie, które na Jezusa są zwyczajnie zamknięte. Jestem wierny Jezusowi w niedzielę. No w poniedziałek, jak jest wspólnota, wieczorem. Wtedy jestem wierny. Ale gdyby kto zobaczył, jak wygląda mój piątek, jak wygląda moja sobota rano, to to jest zupełnie inny świat. Więc żeby się nawrócić, czyli żeby wejść na ten poziom wiary, potrzeba dwóch rzeczy. Z jednej strony potrzeba, żebyśmy byli dotknięci łaską Bożą, ale z drugiej strony potrzeba mojej decyzji. Bardzo konkretnej decyzji. Czasami jest tak, że my się bardzo łatwo dyspensujemy od jakiejkolwiek decyzji odnośnie naszego nawrócenia. I tak podszywając się pod taką niby to wielką wiarę, mówimy, że Panie Boże, ja wszystko zostawiam, Panie Boże, Ty mnie nawróć. Pan Bóg za ciebie się nie nawróci. To jest Twoja decyzja. To jest zwyczajnie Twoja decyzja. Ale uwaga, nawrócenie jest odpowiedzią na Jego łaskę. To, co Pan Bóg zrobi, to, co chce zrobić, to Ciebie dotknąć swoją łaską, swoją miłością. To chce zrobić. Ale czy Ty na tę łaskę odpowiesz nawróceniem, to to już jest Twoja robota. To to już jest Twoje życie. Pan Bóg za Ciebie tego nie zrobi. Więc jeżeli nie wiesz za bardzo, czy chcesz być na tym poziomie nawrócenia, no to może warto prosić Pana Boga, żeby cię tą swoją łaską dotknął. Żeby cię przekonał, że jednak cię kocha. Że On zwyczajnie ciebie kocha. A potem podejmij decyzję. To jest pierwszy poziom. Jest jeszcze drugi. Drugi to jest tak. Ja go sobie nazwałem, to jest poziom wolności. I to jest poziom, na którym wymiękł ten mężczyzna, o którym słyszeliśmy w Ewangelii. On wymiękł na tym poziomie, na drugim. Bo usłyszał, że ma zostawić swoje bogactwo, bo to właśnie jego bogactwo stanowiło jego niewolę. Jego bogactwo stanowiło jego niewolę. Uwaga, poziom wolności zakłada, że ja już spełniam ten pierwszy. Czyli ja jestem nawrócony, odrzuciłem grzech i jak już to zrobiłem, to mogę być wolny, czyli mogę wejść na drugi poziom. To nie jest tak, że ja jestem tak wolny, że mnie nie obowiązują przykazania.
Ja jestem już tak wolny, że jak w sumie czy zgrzeszę, czy nie, to tak naprawdę wszystko jedno. Poziom wolności zakłada, że ja odrzuciłem mój grzech. Ten poziom, on mówi, on pyta o naszą wolność. O naszą wolność. Nie mówię tutaj o nałogach, bo nałogi same z siebie są grzechem. A to jest na pierwszym poziomie. Mówię o wolności. Wolność, która oznacza, że ja na przykład stawiam się siebie samego w takich sytuacjach, które niekoniecznie same z siebie są złe, ale są jakoś nieuporządkowane. I żeby dać jakiś przykład, jakiś mężczyzna bardzo dużo pracuje. I pracuje, i jeszcze bierze nadgodziny, i może jakąś jeszcze jedną pracę, i zostaje po godzinach, i może jeszcze na weekend coś weźmie. Sama praca jest bardzo dobra. Zdobywanie środków na życie jest bardzo dobre. Tylko problem, który może się pojawić, jego niewola, która może być z tym związana jest, czy która może być związana z tą sytuacją, polega na tym, że on pracuje tak dużo, nie dlatego, że potrzebuje pieniędzy, tylko dlatego, że chce uciec z domu. Bo w domu ma duży problem, bo w domu się nie dogaduje z żoną, ma dzieci, które wymagają większej opieki i on tam się czuje bezradny, a w pracy to jest mistrzem. A w pracy wszyscy go podziwiają. Więc sama praca nie jest niczym złym, ale widzimy, że jest to jakaś niewola w jego przypadku, jest jakieś nieuporządkowanie. Kobieta, i to jest trudna sytuacja, o której chcę powiedzieć, kobieta jest przekonana, że, no trudno, żeby było inaczej, jest przekonana, że nie lubi być bita. Nie lubi, jak się jej mężczyzna nad nią znęca. No bo kto by to lubił? Ale to się bardzo często dzieje. I w tym wszystkim jest przekonana, że to Pan Bóg chce, żeby była bita. Jest przekonana, że Pan Bóg chce, żeby ona tkwiła w tym toksycznym związku, bo Pan Bóg ma dla niej misję, żeby ona swojego oprawcę nawróciła. Może mieć takie przekonanie. Jest do swojego oprawcy przywiązana. Jest przywiązana do tego, który ją bije. I uzasadnia to swoje przywiązanie, że dba o małżeństwo. Zobaczcie, dbanie o małżeństwo jest czymś dobrym. Tak? Dbanie o małżeństwo jest czymś dobrym. Ale pozwalanie, żeby ktoś się nade mną znęcał, nade mną, nad dzieckiem, jest czymś potwornym. Jest czymś potwornym.
Zobaczcie, można być zniewolonym przez wiele rzeczy, przez wiele sytuacji. Takich sytuacji, które niekoniecznie są naszymi grzechami. Nie, praca? No praca jako taka nie jest grzechem. Dbanie o małżeństwo nie jest grzechem. Mężczyzna, który pracuje dużo, ma poczucie efektywności. Takie poczucie efektywności, którego nie jest w stanie zdobyć w domu. Kobieta, która jest bita, ma takie perwersyjne poczucie tego, że ma misję od Pana Boga. Jak wyjść z takiej niewoli? Z takiej czy jakiejkolwiek innej, jak wyjść z takiej niewoli? Najważniejsza rzecz, najważniejsza i podstawowa, kluczowa, to jest taka, że trzeba sobie uświadomić swoją wartość. Że trzeba sobie uświadomić swoją wartość. Bo to nie jest tak, że twoja wartość jest zależna od tego, czy masz sukces w pracy, czy jesteś efektywny, czy jesteś efektywna. Twoja wartość nie jest zależna od tego, to nie jest tak, że ty jesteś skazana na przemocową relację. Że to jest twoje i że Pan Bóg chce tego od ciebie, żeby ktoś cię zamęczył. Twoja wartość nie zależy od tego, co posiadasz. Nie zależy od tego, jakimi się ludźmi otaczasz. Nie zależy od tego, co inni o tobie mówią. Twoja wartość zależy tylko od jednego. Od jednego. To Jezus twoim boleściom współczuje. To Jezus twoje rany opatruje. Bo On cię kocha. Po prostu cię kocha. Nie dlatego, że sobie zasłużyłaś, że masz to czy tamto. Jego to nie obchodzi. On ciebie po prostu kocha. I to jest twoja wartość, a nie nic innego. To jest, słuchajcie, wolność. To jest wolność. Ale jest jeszcze trzeci poziom wiary. Ostatnie zdanie, które mówi Jezus do tego młodzieńca. Pójdź za mną. Pójdź za mną. Jest poziom decyzji, jest poziom tego, że ja się jakby odrzucam mój grzech, jest poziom tego, że jestem wolny i trzeci, chcę iść za Jezusem. Albo inaczej, Jezus chce, żebym ja za Nim poszedł. To Jezus chce mieć z Tobą relację. To Jezus chce mieć Ciebie blisko siebie. Jezus chce Twojego nawrócenia, chce decyzji, żebyś odszedł od grzechu, chce Twojej wolności, żeby Twoje życie przebiegało w szczęściu i wreszcie chce Ci pokazać, jak wygląda Jego życie. Dlatego masz być blisko Niego, żeby widzieć, jak On żyje.
To, co chce Ci pokazać, to, co w Jego życiu zarezerwowane tylko dla grona najbliższych. Tylko dla najbliższych. Dla najbliższych przyjaciół. Czy masz w sobie pragnienie, aby to się zrealizowało? Czy masz w sobie pragnienie? Nie pytam, czy żeś odrzucił grzech, czy jesteś wolna. Czy masz pragnienie, aby to ostatnie się zrealizowało? Czy masz takie pragnienie? Bo nawet jeżeli masz wątpliwości, siedzisz w grzechach, w niewolach i możesz je listować alfabetycznie, nieważne, czy masz takie pragnienie? Bo jeżeli tak, no to może jest tak, że Jezus faktycznie chce Ciebie dotknąć swoją łaską, na którą będziesz w stanie odpowiedzieć, żeby porzucić grzech. Jezus chce dotknąć Ciebie swoją łaską, żeby Ci pokazać, że jest możliwe życie w szczęściu, w wolności. Zawsze też możesz tak się modlić. Panie Jezu, Ty wszedłeś w moją codzienność, by uczynić ją świętą. Ty, widząc moje zwątpienie, pozwoliłeś mi chodzić po wodzie. Ty, widząc moją niewiarę, pokazałeś mi swoją prawdziwą twarz pełną miłosierdzia. Ty, widząc mój grzech, porwałeś się, by umyć mi nogi. Jezu, pozwól mi pójść za Tobą, bo jedynie w Tobie jest prawdziwe życie. A kiedy znowu się Ciebie zaprę, pamiętaj, aby mnie ponownie powołać.